Nagrywamy upamiętniający film, bo ona, ona tu przyjechała, ale ona też tu jest.
Tak. I to jest ostatnia wizyta tej. <laughs> Halo.
W tej odsłonie potem będę szczupła.
Ona tu już nie przyjedzie.
Eee, pozdrowienia dla ludzkości.
Ja jestem tu jeszcze, tu ja pozdrawiam. Królowa.
Królowa, królowe są tylko trzy.
Królowa, proszę zobaczyć.
Kurczę.
Królowa to tutaj jest królowa, tu jest królowa, proszę.
Aj, przepraszam bardzo. Proszę bardzo, tu jest królowa, tu, tu.
Tu jest królowa, tu. Eee, tam nie powinno.
A tak naprawdę królowa jest tylko jedna, czyli mła. <laughs>
Chyba muła.
Eee, także eee, pamiątkowe zdjęcie
Czy mam parcie na szkło.
poszło. Eee, pozdrawiamy nasze dzieci.
Gdzieś mę mężów, których nie mamy.
<laughs> To ona.
To ja.
<laughs> Bo ona ma chociaż byłego. <laughs> Eee, cóż jeszcze możemy powiedzieć? Może coś dodacie od siebie?
Eee, ja chciałam powiedzieć, że ja bym chciała, żeby na świecie był pokój i żeby delfiny, yy, po prostu, żeby wszyscy o delfiny dbali i żeby one nie wpadały w sieci.
Dobrze. A ja dziękuję mojej mamie, tacie oraz wszystkim, którzy na mnie głosowali.
I tak zostanę miss.
Mosznej. E, generalnie dziewczyny lubią na przykład też parol.
Broń.
E, no to co, jesteśmy w Mosznej.
Tudzież ona. Nie tej, o której myślicie.
Mm-mm. O właśnie, nie takie, co pokazała Figaj.
Ona jest po prostu, wiecie.
E,
Zostawiamy ją tutaj na leczenie.
Ale ja nie udaję, że jestem księżniczką.
Więc... Yy...
Zobaczcie, ja nie mam przecież kurwa korony.
<laughs>
To nie jest korona.
e, no to co, kończmy tą e, frasobliwą przygodę.
Kończ waść. Wstydu
O, pan, pan.
Korona mi zmarzła.
oszczędź.
Pan, pan.
Pany, pany.